Najlepszych świętokrzyskich klubów. Kolporter Korona walczy o finał Pucharu Polski, a Vive o awans do finału Mistrzostw Polski.
Kiedy szczypiorniści Vive w hali przy ulicy Bocznej będą wybiegali na parkiet, piłkarze Kolportera Korony Kielce już powinni wiedzieć, czy są w finale Pucharu Polski. W zwycięstwo i historyczny awans żółto-czerwonych wierzą najwierniejsi kibice Korony Kielce. Na mecz do Płocka pojechało prawie 100 fanów Korony.
Jest to normalne, że chcemy pomagać swojej drużynie i klubowi w takich momentach, szczególnie kiedy awans do finału jest w zasięgu ręki. A poza tym miłość do drużyny mierzy się w kilometrach i my tak właśnie robimy.
Jeśli piłkarze Kolportera Korony Kielce awansują do finału Pucharu Polski, będzie to największy sukces w 34-letniej historii klubu. Żeby kibicować Koronie, trzeba było przejechać prawie 300 km. Dużo łatwiejsze zadanie przed fanami kieleckiego Vive. W tej hali, dokładnie o godzinie 19, nie będzie ani jednego wolnego miejsca na trybunach. Powody są dwa. Półfinał play-off i drugi, ważniejszy, bo przyjeżdża Wisła Płock. Będzie to już 80. spotkanie tych dwóch zespołów. Jedno jest pewne, będzie to walka o każdy centymetr boiska.
To są takie spotkania, które wyzwalają dodatkowe emocje, ale są też solą tej ligi. Myślę, że ta liga bez nich byłaby nudna.
Na dzisiejszy mecz biletów nie ma już od ponad tygodnia. Prawie 3000 szczęśliwców obejrzy spotkanie, o którym będzie się mówiło długo po jego zakończeniu. Vive nie ma co kalkulować, musi wygrać, aby o awans do finału powalczyć w najbliższy weekend w Płocku. Piłkarze Korony wygrać nie muszą, im wystarczy remis, aby na stałe zapisać się w historii świętokrzyskiego futbolu.
Wyniki obu spotkań podamy w wieczornym wydaniu informacji, a w tej chwili na stadionie w Płocku po pół godzinie gry jest bezbramkowy remis.